Jak zdobywać klientów z internetu, jeśli działam w niszowej, ezoterycznej branży? Ja nazywam się Marta Łazar i jestem mentorem biznesowym i bardzo lubię odpowiadać na Wasze pytania. To jest główna przyczyna, że powstało pytanie do mentora, ale też taka, żeby Wam pomóc. Pełne pytanie brzmiało w ten sposób. Jestem bioenergoterapeutą, coachem transformacji świadomości. Jak zdobywać klientów z internetu? To jest bardzo ciekawe pytanie dla mnie, dlatego że taka, powiedziałabym właśnie, niszowa, ezoteryczna branża. I tu są dwie kwestie. Pierwsza kwestia to jest marketing, tak jak w każdej innej branży. Marketing, marketing, marketing. Żeby zdobywać klientów, nie wystarczy wrzucić post, w którym napiszę: hej, zajmuję się tym i tym, kto by chciał. To nie jest marketing, to jest pojedynczy post i dlatego to nie działa. Mówiąc marketing, ja mam na myśli przemyślane, w jaki sposób ja do tych klientów chcę docierać, co chcę im przekazywać. Tutaj mega ważne jest, moim zdaniem, mega ważne jest zastanowienie się, kiedy oni mają potrzebę skorzystać z moich usług. Nad tym bym się zastanowiła, bo od razu, kiedy sobie zaczęłam myśleć o marketingu dla takiej, rozumiem, jednoosobowej firmy, kiedy zaczęłam sobie myśleć o marketingu dla takiej firmy, to pomyślałam sobie, tu jest bardzo ważna kwestia, że jeżeli ktoś skorzysta z moich usług, no to skorzysta raz, może z kilku sesji i już. I raczej to nie jest tak, że ten człowiek będzie korzystał z moich usług przez 5 lat. W takim razie ja potrzebuję mieć co jakiś czas, potrzebuję mieć napływ nowych klientów. Mało tego, to nie jest tak, że każda osoba, którą spotkam dziś, ona dziś będzie potrzebowała moich usług. W takim razie optymalnie w tej sytuacji byłoby, żebym ja miała jakąś ilość tak zwanych followersów, nie lubię tego określenia, ale osób, które mnie śledzą, osób, które wiedzą o moim istnieniu, osób, które kojarzą moje nazwisko. To mogą być osoby, które czytają mój newsletter, to mogą być osoby, które spotkały mnie gdzieś w jakimś miejscu, to mogą być osoby, które faktycznie śledzą jakiś mój kanał internetowy. I to są osoby, które z zainteresowaniem śledzą to, czym ja się dzielę, to, o czym mówię, że w ogóle jestem, widzą, że jest taka osoba, zaczynają, i tu jest druga kwestia, zaraz o niej powiem, zaczynają nabierać do mnie zaufania i w momencie, kiedy będą potrzebowały pomocy kogoś takiego jak ja, to sięgnie dany klient, potencjalny klient będzie wiedział, że potrzebuje pomocy kogoś takiego, on się tym zajmuje, ona się tym zajmuje.
I to, co powiedziałam w tej chwili, to jest marketing. To jest funkcja marketingu. Po to ja prowadzę marketing w internecie, żeby było coraz większe grono ludzi, którzy w ogóle słyszeli o tym, że jest taka osoba, ta osoba pomaga w takich sytuacjach, może mi pomóc w taki sposób i w razie potrzeby, żeby do mnie przyszli. I teraz jest mega ważna rzecz, właśnie wracam do tej mega ważnej rzeczy, że Twoja branża jest dosyć niszowa. To, co robisz, jest dosyć niszowe. Wielu ludzi ma bardzo niekoniecznie pozytywne skojarzenia z tym, co robisz, z bioenergoterapią, transformacja świadomości, nie wiadomo, co to jest i tak dalej. I trzeba sobie z tego zdawać sprawę i trzeba mieć jasność co do tego. W takim razie, jaka jest Twoja rola, kiedy prowadzisz swój marketing? Twoja rola jest, żeby zbudować zaufanie. Znaczy, są dwa cele Twojego marketingu. Cel pierwszy to jest edukacja. Edukacja, czyli pokazanie, na czym to polega. Pokazanie, że to nie jest żadna wiedza tajemna i nie wiadomo co, wróżenie z fusów. Że to naprawdę działa. Pokazanie rezultatów. I to się informacja, w czym to może pomóc. I teraz z jednej strony to będzie edukacja, czyli pokazanie rezultatów, pokazanie, jak to działa, dlaczego działa, trochę takiego podzielenia się tym, dlaczego ty w to wierzysz, że to działa i ciebie to fascynuje, a z drugiej strony jakby wzbudzenie zaufania. Czyli pokazanie rezultatów też pomaga, ale też pokazanie siebie, pokazanie swojej osobowości, pokazanie, na tym poziomie pokazanie swojej energii, powiedziałabym. Bo teraz pomyśl, ja sobie od razu spróbowałam wyobrazić. Załóżmy, że ja chcę skorzystać z usług bioenergoterapeuty. Pójdę do ciebie, no przede wszystkim nie pójdę dlatego, że nie wiem, że istniejesz, tak? Nie wiem. Jeżeli gdzieś od jakiegoś czasu spróbowałam, zawsze, zawsze to robię, staram się postawić w sytuacji tej osoby, tego twojego potencjalnego klienta. I co wtedy? I myślę sobie tak, nie wiem, że ta osoba istnieje, więc w ogóle do niej nie trafię. No to wiadomo, czyli musisz zaistnieć. To jest to pierwsze. Musisz mnie przekonać, załóżmy, że od jakiegoś czasu cię śledzę i już wiem, że istniejesz. Co jest drugie? Musiałabym uwierzyć, że to, co robisz, to nie jest magia i naciąganie ludzi, tylko musiałabym zobaczyć, musiałabym zrozumieć, dlaczego tak, dlaczego i musiałabym zobaczyć coś, co być może nie wszyscy zrozumieją, ale ty zrozumiesz. Musiałabym poczuć twoją energię, bo punkt trzeci, muszę ci zaufać. Nie pójdę do każdego bioenergoterapeuty, nawet jeżeli rozumiem, jak to działa, nawet jeżeli, tym bardziej, jeżeli rozumiem, jak to działa, To nie pójdę do każdego bioenergoterapeuty, nie pójdę do każdego coacha. Jeżeli ja rozumiem, naprawdę rozumiem, jak to działa, czyli jestem otwarta na skorzystanie z Twoich usług, nie mam problemu, nie mam takich oporów, które ma większość ludzi. Jestem otwarta na skorzystanie z Twoich usług, to tym bardziej ja naprawdę będę starannie wybierała, z czyich usług skorzystam. Naprawdę będzie mnie interesowało, jaką aurę czy energię ma ta osoba. Nie pójdę do każdej, bo wiem, jaka to jest praca, bo wiem, jak jest wykonywana i nie pójdę do każdej osoby. Rozumiesz? Na pewno jakby, jeżeli pracujesz w tym, to wiesz, o czym mówię. W takim razie mega ważne jest to, żeby osoby, które potencjalnie miałyby skorzystać z Twoich usług, miały choćby cień szansy poczuć, że to Ty, że nie, że chcę skorzystać z usług bioenergoterapeuty w ogóle, tak się czepiłam tego bioenergoterapeuty czy coacha transformacji świadomości. Załóżmy, że chcę skorzystać z pomocy coacha transformacji świadomości. Żeby skorzystać z jego pomocy, ja muszę być przekonana, że ja chcę, żeby ten człowiek o tym poziomie świadomości coachował moją świadomość. Bo jak nie, no to wiesz, no ja muszę zobaczyć też albo Twoją transformację, jakby Twoja świadomość transformowała, jak Twoje życie transformowało, albo będę chciała zobaczyć, jaki Ty masz poziom świadomości. Wtedy sobie pomyślę, o, ja też tak chcę, idę do tej osoby od niej się uczyć, idę do tej osoby z nią pracować. Rozumiesz? I temu służy Twój marketing. Więc to, co ja mówię, przyjmij sobie jako takie wytyczne, co ma robić Twój marketing. I teraz jak będziesz to robić? Czy będziesz to robić w ten sposób, że będziesz pisać posty, które będą refleksyjne? To jest doskonały sposób, bo możesz, to nie o to chodzi, że napiszesz post, w którym będziesz kogoś przekonywać albo komuś tłumaczyć jak wykładowca na wiesz, akademii. To nie zadziała, bo chodzi, znaczy to zadziała w obszarze edukacyjnym, ale jeżeli chcemy, żeby ta druga osoba Cię poczuła, że chce do niego iść, chce do niej iść, to ty potrzebujesz pokazać trochę siebie, pokazać swoją energię, pokazać swoją osobowość, pokazać tą swoją aurę, pokazać swój poziom świadomości. I tu ja mogę Ci powiedzieć z mojego doświadczenia, że super działa takie dzielenie się refleksjami. Ja bardzo często w moich kanałach piszę posty, które nazywam nawet postami refleksyjnymi, bo to jest tak, że wiesz, budzę się rano, czy wieczorem sobie siedzę i rozmyślam i nagle mam jakąś myśl i to są bardzo często myśli, które później czytacie w moich postach.
To nie jest coś, co ja usiadłam i wymyśliłam, co napisać, żeby ludzi przekonać, żeby im coś wytłumaczyć, albo żeby mi zaufali, albo coś takiego. Bardzo często to jest tak, że ja się z Tobą dzielę moimi przemyśleniami, moimi, które ja, wiesz, które mam dla siebie, moimi kontemplacjami, moimi refleksjami, które mam dla siebie, ale czuję, że byłyby, jakby mogą być pomocne, czy przydatne, czy mogą być inspirujące dla innych i wtedy to publikuję w moich kanałach. I co się wtedy dzieje? Nie tylko, że to pomaga ludziom, którzy mnie czytają, ale to też jakby pokazuje ludziom właśnie to. Pokazuje ludziom mój poziom świadomości, mój poziom, moją osobowość, mój sposób myślenia. To powoduje, że później, kiedy ludzie szukają mentora biznesowego, jeżeli szukają kogoś takiego jak ja, to myślą sobie, z tą Martą chcę pracować. Mentorów jest bardzo dużo, coachów jest bardzo dużo, ale z nią chcę pracować. Ona coś takiego ma w swoim sposobie myślenia, że to chce zgłębić. Jeżeli chodzi o bioenergoterapię, jest bardzo podobnie, tylko na poziomie energii, więc trudniej to wytłumaczyć, ale przynajmniej w publicznym kanale, ale w zasadzie to jest to samo. Tylko tam odbieramy innymi zmysłami. Ale to jest to samo. I teraz wracam do mojej myśli. Od Ciebie zależy, jaka forma będzie dla Ciebie najwygodniejsza. Czy to będzie dzielenie się słowem pisanym, czy to będzie zrobienie, mówię o Twoim marketingu, czy to będzie nagrywanie jakichś krótkich form wideo. Rób to, co Tobie najlepiej pasuje, to, co najbardziej czujesz, bo jeżeli masz pokazać w ten sposób swoją autentyczną siebie, <laughs> swoją autentyczną osobowość, swoją autentyczną aurę, masz pokazać w ten sposób siebie i swoją autentyczność, ten swój prawdziwy obraz, który zachęci ludzi, to rób to w taki sposób, który jest dla Ciebie optymalny, czyli który Tobie pasuje. Nie sil się na coś, że ktoś powiedział, że <laughs> coś jest lepsze od czegoś. Musisz znaleźć sposób, który jest dobry dla Ciebie. Czy to będzie blog, czy to będzie podcast, czy to będzie kanał na Facebooku, to musi być coś, co Ty czujesz, bo wtedy będzie Ci łatwiej być w tym miejscu autentycznym i w tym miejscu właśnie, bo mówimy, pytanie dotyczyło internetu, bo mi się od razu otwierają też inne furtki, zaraz o tym powiem. Ale będzie Ci łatwiej być autentycznym w tym miejscu. A kiedy jesteś autentyczna czy autentyczny, bo w sumie nie wiem, kto, czy kobieta, czy mężczyzna zadał to pytanie, ale kiedy jesteś autentyczna, autentyczny w tym, co przekazujesz w swoim marketingu, i to dotyczy każdej branży, to dotyczy nie tylko branży ezoterycznej, każdej branży. Jeżeli jesteś w innej branży i mnie słuchasz, 100% to Ciebie też dotyczy, ale kiedy pokazujesz swoją autentyczność, to dajesz ludziom powód, żeby skorzystali z Twojej usługi, Twojego produktu, a nie konkurencji. Pokazujesz siebie i ludzie idą do Ciebie. To, co sprzedajesz, musi ich przekonać, czyli pierwsza rzecz to, jak to powiedzieć, Zainteresować tych potencjalnych klientów tym, co sprzedajesz, to jest pierwsza rzecz i to jest ten kawałek edukacyjny, a druga rzecz to jest przekonać, nie podoba mi się słowo przekonać, dlatego szukam szybko innego w głowie, ale zachęcić klientów, że to właśnie ty, czy wzbudzić zaufanie, że to właśnie ty jesteś tą osobą, od której chcą dokładnie tą usługę wziąć. I wtedy ludzie chętnie wymienią swoje pieniądze na twoją usługę. Wtedy bardzo chętnie. Czyli te dwa elementy. I jedna mega ważna rzecz dla mnie w tym, dlatego że pytanie dotyczy konkretnie takiej bardzo niszowej, ezoterycznej branży. Pytanie dotyczy bioenergoterapii, więc tutaj bardzo mocno bym położyła nacisk na poszukanie Twojej niszy. Bardzo mocno bym położyła na to nacisk, akurat tutaj w Twojej sytuacji, dlatego, znaczy w sumie w większości sytuacji ważne jest, żeby trafiać do ludzi, którzy chcą Cię słuchać, ale w tej sytuacji szczególnie, dlatego, że jest bardzo dużo, nie znam aktualnych badań, nie wiem, czy takie w ogóle są, ale prawdopodobnie większość społeczeństwa to są ludzie, którzy są bardzo daleko od korzystania z takich usług i są bardzo daleko od, i czasem wręcz potępiają metody naturalne, praca z energią, bioenergoterapia. Nie, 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 to nie moja bajka. Nawet teraz sobie tak myślę, że pamiętam w takiej dalszej rodzinie ktoś miał jakieś problemy, nie pamiętam, czego to dotyczyło, chyba czegoś z kręgosłupem, z plecami i nawet osteopatia to jest tak, tak, słyszeliśmy, ale nie. <laughs> Pamiętam, że właśnie mówiłam, a to możesz iść tutaj, tu jest osteopatka, super, tam jest super kręgarz, też trochę pracuję energetycznie, ale generalnie kręgarz, ci ludzie ci pomogą. Nie, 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 weźmy tabletkę przeciwbólową. Więc nawet kiedy ludzie, dlaczego przywołuję tą sytuację z mojej dalszej rodziny, bo to było bardzo ciekawe dla mnie, bo okazało się, że ja mówię, ale słuchajcie, tam jest taki bardzo dobry kręgarz, naprawdę jest najlepszy, najlepszy w Poznaniu. Tam idźcie, on pomoże. I słyszę, a tak, tak, słyszeliśmy to gdzieś tam niedaleko nas, wiemy, znamy, słyszeliśmy, ale nie pójdziemy. Bardzo dużo ludzi ma taki opór i teraz nie ma co walczyć z wiatrakami, nie ma co walczyć z oporem. Jeżeli ty chcesz znaleźć klientów, to nie szukaj ich w ogóle wszędzie, tylko optymalnie byłoby szukać dla siebie klientów tam, gdzie są, bywają ludzie, którzy potencjalnie moimi klientami będą, bo po prostu nie mają oporu przed tego rodzaju metodami. Nie mają oporu, bo już korzystają z wielu. Czyli wszyscy ludzie, którzy się interesują teraz, na pewno nie wymienię wszystkiego, ale wiesz, wszyscy ludzie, którzy się interesują metodami naturalnymi, wszyscy ludzie, którzy się interesują na przykład medycyną naturalną albo medycyną chińską, tak od razu mi do głowy przychodzi. Ludzie, którzy siedzą w tego rodzaju, wiesz, pracy z energią i tak dalej, i tak dalej. I to są osoby, które potencjalnie będą zainteresowane Twoimi usługami. Więc punkt pierwszy, który mi przychodzi do głowy, od razu mi to przyszło do głowy, że ja raczej bym spróbowała poznać środowisko, pewnie je już trochę znasz, a może nie, bywa różnie, ale próbowałabym poznać środowisko. Jest mnóstwo festiwali rozwojowych, pobywałabym w takich miejscach, poznałabym trochę ludzi, zobaczyłabym, gdzie ci ludzie bywają, popytałabym. I teraz dlatego chwilę temu się zastanawiałam, sprawdzałam, że pytanie dotyczy zdobywania klientów z internetu, bo może być, że pierwszym miejscem, gdzie bym w ogóle zaczęła, to by było poznawanie ludzi face to face, czyli poznawanie ludzi w naturze, wiesz, na różnych, głównie to są festiwale rozwojowe, różnie się nazywające i kiedy teraz jest zima, to takich nie ma, ale latem przecież jest mnóstwo tego rodzaju festiwali. I po prostu ja bym tam pojechała po to, żeby poznawać ludzi. Po to, żeby ludzie mnie poznawali. To jest dla mnie pierwsze możliwe źródło klientów. I może być, że dla Ciebie ta obecność face to face może być nawet dla Ciebie bardziej naturalne poznawanie ludzi w taki sposób, niż w internecie, gdzie ja muszę w jakiś sposób wychodzić do ludzi, ale jeszcze tego człowieka, tak jak ja teraz do Was mówię, ja do Was mówię i ja tu jakby pokazuję Wam siebie, ale Was nie widzę. Więc w internecie to jest ta trudność. Kiedy spotykasz się z ludźmi na żywo, mówię w offline, to tam masz tego człowieka przed sobą i to może być dla Ciebie dużo lepsza metoda zdobywania klientów. Więc dlatego to pierwsze przyszło mi do głowy, ale może być też tak, że ta droga offline będzie dla Ciebie tylko takim przetarciem szlaków po to, żeby poznać ludzi i dowiedzieć się, gdzie oni bywają, skąd czerpią wiedzę, w jakich grupach na Facebooku na przykład działają, jakie czasopisma czytają i tak dalej i czy na jakie portale wchodzą, gdzie są te portale, skąd, gdzie się, wiesz, ci ludzie, skąd się dowiadują na przykład o tych festiwalach. Myślę, że Facebook jest takim źródłem, gdzie dużo takich rzeczy się dzieje. I w takim razie to mi daje wskazówki, jak mam działać w internecie. To traktuję tylko jako pierwszy krok i wtedy wiadomo, dlaczego przechodzimy do internetu, bo tu mamy większe przełożenie, ale w takim razie to mi daje wskazówki, jak działać w internecie. I w internecie też bym wtedy szukała nie internet ogólnie, tylko szukałabym miejsc, głównie grup, gdzie są ludzie dokładnie zainteresowani albo ludzie, którzy mają zajawkę na podobnym punkcie co ja. I to nie musi być dokładnie praca z energią, bioenergoterapia, transformacja świadomości, to nie musi się nazywać tak samo. To mogą być dziedziny pokrewne, takie jak powiedziałam, choćby medycyna naturalna, która mi się naturalnie nasuwa, od razu pierwsze skojarzenie. Że to będą ludzie otwarci na alternatywne metody pracy. I tam bym szukała, i tam bym starała się być obecna, tam bym nie tyle szukała klientów na zasadzie chodź, chodź, ja to mam. Oczywiście to też należy robić, mówić i mówić, kim jestem i co oferuję i chętnie pomogę, ale też dać się poznać w tym internecie, ale w tych wybranych miejscach. Bo działanie w internecie ogólnie, no to może być takie bardzo, może być bardzo frustrujące i takie może nawet prowadzić do wypalenia, no bo będę miała poczucie, że wkładam mnóstwo pracy, mnóstwo energii w bycie, a to trafia w próżnię. A nie dlatego, że faktycznie trafia w próżnię, tylko że jeżeli większość ludzi, którzy na mnie trafiają w internecie ogólnym, to są ludzie, którzy kompletnie nigdy z takich metod nie skorzystają i w ogóle ich to nie interesuje, a wielu z nich jest wręcz przeciwnych i tam krzyżem by przeżegnało i w ogóle nie wiem, co tam się rzuca, ekskomunikę rzuciło, no to nie są moi klienci. Więc Twoja rola polega na tym, żeby zdecydować, w jaki sposób chcę w ogóle do ludzi mówić, w jaki sposób chcę ludziom się pokazywać, czyli jak będę pokazywać siebie, tłumaczyć, co robię, ale też pokazywać siebie, żeby oni zechcieli właśnie z moich usług skorzystać. A po drugie, Twoja rola polega na znalezieniu miejsc, gdzie będę to robić w internecie, czyli tam, gdzie bywają ludzie, którzy są na takie metody, techniki otwarci. Bo tak jak powiedziałam, to jest tak, są ludzie, którzy są kompletnie na to zamknięci i ich edukować, przekonywać, walka z wiatrakami. Są ludzie, którzy są tak pomiędzy i ci potrzebowaliby mieć dobry powód albo być w desperacji, czasem jakaś, wiesz, choroba i wtedy się sięga po wszystko. Albo są ludzie, którzy po prostu są z tym zaznajomieni, dla nich to normalne, że korzystają z tego rodzaju metod, że sięgają głębiej, ale tam z kolei mega ważne jest to, od kogo. Ja nie chodzę na wszystkie warsztaty i nie chodzę na, jakby to powiedzieć, nie, naprawdę, na tym poziomie bardzo, bardzo starannie wybieram, z kim pracuję. I to jest bardzo ważne. Aha, i jeszcze jedna rzecz mi przychodzi już na koniec do głowy odnośnie właśnie tego tematu, że może też być tak, Że w zasadzie ty nie będziesz, też możesz sobie zbudować taki model, chociaż on wymaga czasu, ale są ludzie, którzy działają w taki sposób właśnie w tego rodzaju branżach, że w ogóle nigdzie się nie ogłaszają i w zasadzie nie prowadzą czegoś takiego jak marketing, ale i tak mają klientów. I to jest oczywiście związane z energią, ale nie tylko, to jest po prostu tak zwany marketing rekomendacji. Nawet to ma fachową nazwę w marketingu. To jest marketing rekomendacji, ale w tym sensie, że jeden klient poleca cię drugiemu, ten poleca drugiemu, ten poleca kolejnemu, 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 kolejnemu i ty może tak być, że będziesz mieć nieustannie klientów, nie ogłaszając się nigdzie, nie istniejąc w internecie i bez wizytówek i bez czegokolwiek. Bo twoja praca będzie tak dobra i klienci będą polecali jeden drugiemu, jeden drugiemu, jeden drugiemu, jeden drugiemu i to też jest model i ten model działa całkiem dobrze. My nie widzimy w tym naszym takim, wiesz, w świecie internetu, social mediów i tak dalej, my nie widzimy, że to istnieje i wielu ludzi tak działa, no bo tych ludzi nie widać. A jednak oni nieustannie mają pracę i robią wspaniałą pracę. I tak też może być. I to jest ta sytuacja, kiedy warsztat pracy, osobowość danej osoby, dane jakby, nie chcę powiedzieć, zastanawiam się nad dobrym słowem, na przykład healera, kiedy osobowość tej osoby, jej energia, jej warsztat powoduje, że klientów będzie mieć zawsze, bo nie musi wiele robić, ale jakby ta osoba przekonuje. Nie musi tworzyć wielkiego marketingu, więc przede wszystkim chcę, żeby wybrzmiało tutaj, że masz różne drogi i tak naprawdę od Ciebie zależy, którą drogę wybierzesz. Możesz szukać bardziej offline. Ok, Twoje pytanie dotyczyło, co zrobić w internecie. W internecie możesz zrobić to, co powiedziałam, czyli szukać z jednej strony właściwych miejsc, z drugiej strony przekazu, co chcę przekazać w tych miejscach i też jak chcę siebie pokazać. To dotyczy internetu. I trzecia droga to jest kompletnie, w zasadzie nie potrzebujesz tego, bo możesz zupełnie inaczej to robić. No ale rozumiem, że jeżeli koncentrujesz się na internecie, to tak brzmi moja odpowiedź. Więc dziękuję Ci za Twoją obecność, dziękuję Ci bardzo za to, że jesteś. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia w przestrzeniach internetu, gdziekolwiek się spotkamy. Życzę Ci wszystkiego dobrego, do zobaczenia.